Zaczynamy od założeń. Czyli to, co stoi pod kreską ułamkową, musi być różne od zera. Dobra, czyli mamy założenia i tak, x kwadrat minus x minus 6 musi być różne od zera, x minus 3 musi być różne od zera i 2x plus 4 też musi być różne od zera. Tutaj policzymy sobie deltę. Mamy ax kwadrat plus bx plus c. Nasze a to jest to, co stoi przed x kwadrat, czyli nasze a to 1. Nasze b to, co stoi przed x, to minus 1. Nasze c mamy minus 6. Liczymy deltę. B kwadrat minus 4ac. Minus 1 do kwadratu minus 4 razy 1 razy minus 6. Czyli mamy 1 dodać tutaj 24, czyli delta będzie równa 25. Jeżeli mamy już deltę i delta jest większa od zera, to mamy dwa miejsca zerowe, tak? Minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. No to minus b, b to minus 1, my tu mamy minus b, czyli będzie 1, minus pierwiastek z delty, czyli 5, przez 2a, czyli mamy minus 4 przez 2, czyli minus 2. Tutaj minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, 6 drugich, czyli 3. Teraz tutaj przenosimy 3 na prawo, czyli x musi być różne od 3. Tutaj przenosimy 4 na prawo, czyli 2x musi być różne od minus 4, czyli x musi być różne od minus 2. Czyli dziedzina mamy liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus dwójki i trójki. Widzicie, mamy minus 2 i 3. Słuchajcie, jeżeli ten film Wam się podoba i możecie napisać jakiś miły komentarz, żebym nagrywała więcej, dać łapkę w górę, zasubskrybować. Będzie mi bardzo miło, bo ja się cały czas zastanawiam, co ja w tych filmach powinnam ulepszyć, czy w ogóle nagrywać dalej, czy te filmy Wam się podobają. A teraz przechodzimy do rozwiązania. A i też pamiętajcie, że w opisie znajdziecie playlisty, inne podobne filmy, także tam Was serdecznie zapraszam. Dobra, przechodzimy do rozwiązania. To musimy zapisać sobie w postaci iloczynowej. No to słuchajcie, troszkę przewinę do góry, bo to jest ta część. I jeżeli mamy postać iloczynową, to jest a, x minus x1, x minus x2, prawda? To jest nasze x1, to jest nasze x2, a jest równe 1, widzimy? Czyli będzie x plus 2, x minus 3, tak?
Czyli piszemy x plus 7 przez tutaj x plus 2, x minus 3 minus. Tutaj 3 przez x minus 3 dodać 2 przez 2x plus 4. Ale ja już tu widzę taki moment, że kurczę, ja tu mogę 2 wyciągnąć przed nawias. To oczywiście to robię. 2 razy x to 2x, 2 razy 2, 4. Nie? No i fajnie skracamy. Już nam będzie łatwiej. Dobrze, no to musimy teraz przepisać, a potem sprowadzimy do wspólnego mianownika. Dobrze, no to co? Mamy x minus 3, mamy tutaj x plus 2, więc mnożymy górę i dół razy x plus 2. A tutaj razy x minus 3. Prawda? Po to, żeby mieć wspólny mianownik x plus 2 razy x minus 3. Czyli mamy x plus 7 przez x plus 2 razy x minus 3 minus. Tutaj 3 razy x plus 2, x minus 3 razy x plus 2, dodać x minus 3, a tutaj x plus 2 razy x minus 3. I teraz możemy wziąć to na wspólną kreskę ułamkową. Mamy tak, x plus 7 minus 3, tutaj x plus 2 plus x plus 3. A tutaj wspólny mianownik, mnożenie jest przemienne, więc możemy po prostu napisać x plus 2 razy x minus 3, tak? I teraz, jeżeli mamy tutaj minus 3, to musimy wymnożyć. Czyli mamy x plus 7 minus 3x minus 6 plus x minus 3. Tutaj mamy x plus 2 razy x minus 3. Dobra, no to co robimy dalej? Zobaczcie. X plus x to 2x, minus 3x to będzie minus x. Teraz tutaj mamy 7 minus 6 to 1, 1 minus 3 mamy minus 2, a tutaj x plus 2 razy x minus 3. No i teraz Wy już zauważacie, aha, coś nam się tutaj skróci. No to minusa wyciągamy przed nawias, bo minus razy x to minus x, minus razy 2 minus 2. No i ładnie nam się skróciło. Mamy minus 1, a tutaj x minus 3 i gotowe. Pamiętajcie, że jeszcze więcej przykładów znajdziecie w moim pełnym kursie na app.matematykagryzie.pl, bo typy zadań na maturze z matematyki na szczęście są powtarzalne. Ja pogrupowałam je dla Was w takie działy powtarzających się typów zadań. Do każdego działu przygotowałam lekcje wprowadzające, notatki do druku, a potem zadania z poprzednich lat i też dodatkowe.
Poukładane od najprostszego do najtrudniejszego, tak żeby było Wam się łatwo uczyć. W tym momencie, jak nagrywam film, kurs ma już ponad 1700 pozytywnych opinii uczniów. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Przypominam, wchodzicie na app.matematykagryzie.pl, logujecie się i uczycie się ze mną.